Zdecydowanie kawa. Czarna, mała, najlepiej dwie. Zdecydowanie morze. No to chyba z seriali Ozark. Pierwszy samochód, no to było ostre doświadczenie, Mercedes Sprinter służbowy. No dobrze tego nie zniósł. Z kim chciałbym zjeść kolację? No może z Makłowiczem. Może lepiej gotuje ode mnie, zobaczymy, chciałbym się przekonać. To też książki jakieś kulinarne i maszynkę do robienia piwa. Nieograniczony budżet, 150 metrów na skarpie nad morzem, z tarasem tak 5-6 metrów nad lustrem wody, no i z pokojem kinowym i gamingowym. Najbardziej finały i to, co po prostu później widzę, tak? Dostaję na przykład po 3, 5, 6 miesiącach zdjęcia od klientów ich nowych mieszkań, dzięki którym po prostu one dostały drugie życie, tak? No tutaj pomysł był przede wszystkim Pawła, jeśli chodzi o nieruchomości. Zawsze jak pracowaliśmy, staraliśmy się być najlepsi w swoich branżach. Paweł odkrył, że jest tutaj bardzo wiele do poprawy, jeśli chodzi o sam wizerunek doradcy, aczkolwiek często nazywanego pośrednikiem czy też agentem. No, widziałem taką jedną nieruchomość. Tutaj bardzo ciekawy budynek na Tymienieckiego, typowo w świadomości naszej loftowy, a widziałem tam mikrokawalerkę z antresolą na bodajże drugim piętrze, gdzie była przysłonięta ścianą z innego budynku, a korytarz rodem z Alcatraz. Jak sportowiec po przekroczeniu linii mety, tak? Pełne zwycięstwo, jeszcze też zależy, co rozumiem po zamknięciu transakcji, tak? Dla mnie zamknięcie transakcji to jest już przepisanie umów energetycznych. No teraz już nie. Na początku, przez pierwszy rok, półtora, no byłem kilka razy zaskoczony. No to tutaj też <laughs> wrócę do Tymienieckiego, po prostu tego się nie da odzobaczyć.
Akurat jeśli chodzi o moje własne, to były raptem dwie. Zawsze korzystałem z dobrego doradcy, nawet tego samego.